Siemanko wszystkim, ja jestem Bora, a to jest gra Sniper Ghost Warrior, siódmy odcinek już tej gry. Zaczynamy.
Razor six four made it out of enemy territory. Meanwhile, Agent Mike Rodriguez gained valuable information that the regime has plans for a nuclear warhead held in one of the camps. Sergeant Tyler Wells teams up with Rodriguez to steal the data from the enemy.
No, może się dziać.
In position. Ears up. I'll guide you through enemy territory.
To reach the camp.
Camp, travel three clicks down the road. Keep your eyes open for hostiles and patrols. Go.
Go. No, ciekawe, ciekawe. Troszeczkę zmroku. Wprowadzono nowy element do tej gry. Ciekawe. Co to? Znowu jakaś inna snajperka. Da się to zrobić, żeby dwóch za jednym strzałem? Na pewno się da. Spróbujemy. Kurczę, da się. Jakbyśmy się położyli. Spróbuję tak zrobić, żeby tak wyszło. One shot, dwóch, two kill. Kurczę, ale on mi się cały czas przesuwa w bok. No powinno się dać, zobaczymy. Pięknie.
Good enough. Proceed.
Pięknie. No, to mi wyszło. No, chyba idę za szybko. Co to za linie są? Ciekawe to.
Escucha.
Oj.
No. Escúchame tú. No lo sabía.
Escuchamy tu.
¿Cómo ibas a verlo? No, no me lo dijeron. Lo juro por la tumba de mi madre.
Jeden, jeden.
¿Qué?
Poczekamy, aż skończy gadać przez telefon.
Debes estar loco para creerte esa mierda.
Chyba nie skończy.
Ok, tranquilo. Yo sí.
Sí, estoy muy tranquilo.
O, skończył. Co, tu też jakiś most? Nie, nie, jedziemy tam. Ciekawe, że nikogo nie ma.
Hold. You got two tangos on your nine. Wait until they split apart. It'll be easier to take them out one by one.
Mm, tak też zrobię. Gdzie drugi?
You know the other one.
No tak, tylko że ja go nie widzę. Ciekawe, czy jest gdzieś na moście? Jest.
Area clear. Keep moving.
Aha, on mi podpowiada, czyli teren czysty. Gorzej jak nie. Jak mi zonka wprowadzi. O, chyba jednak mówi prawdę. Tu tam taki ogień. Ale tam chyba nikogo nie ma. Jest. Albo mi się wydawało. O, never mind. Czemu mi nic nie gada? Czy tu ktoś jest, czy nie ma? Wychodzi na to, że chyba nie ma.
Bridge doesn't look very solid. Watch your step.
Co? No, trzeba przechodzić prawo, lewo, prawo, lewo.
Wodospady Wiktorii. Jest. Odległość ładna.
Tango down.
Kurde, żeby z tych chaszczy mi tutaj ktoś nie wyszedł. No będzie trochę lipszyk.
Get to the tower. It's a good sniping spot. And clear the area from there.
No okej. Nie byłbym sobą, jakbym pierwszy nie pokombinował po swojemu oczywiście. <laughs> O, co tam jest? Dobra, wchodzimy.
Vi a una mamacita por internet. Envió unas fotos y hemos quedado para cenar. ¿De veras? ¡Qué bien! Ya me dirás cómo va. No se fuera de una bastante.
Pięknie. Prosto w beret. Tutaj się nikt nie skapnie? O, chyba nie.
Area clear. You're good to move on.
Dobra, dobra, ja tam wolę jeszcze sprawdzić. Chociaż teoretycznie powinienem mu ufać. Kurczę, co ja zrobiłem? O, trudno.
Hold. Movement in the hut.
O.
Clear your path before entering.
Teraz ja też ten ruch zauważyłem.
Gdzie teraz? Co jest grane? Cholerka, nie wiem, gdzie mam iść. Jakaś lipa lekka. No dobra, zobaczymy tam. Nie, tam na pewno nie. He, kibel. Muszę przejść tamtędy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No tu nic nie ma pochowane? Nie.
Hold. I don't have a clear F O B. I need to change position before I can take you through the village.
No właśnie. No znajdź dane, ale gdzie?
I'm back. Let's go.
Gdzie mam ruszać? Kurde, aha, już dobra, spoko. Mamy już jasność. Ale muszę znaleźć jakieś dane. Co to jest? Co to, to, to chodzi? A, prawdopodobnie mnie naprowadza krok po kroku, także będziemy robili to, co on chyba mówi. No właśnie, chyba. No, no żadnego ruchu nie widzę. Ale to jest tylko do czasu, potem oni zauważą mnie i będzie lipa.
Crawl under the cabins.
¿Has visto a la chica de Vázquez?
Keep low and move carefully.
Qué par de piernas.
Your objective is in the far east end of the village.
Diablos, sí. Qué suerte tiene el general.
Avoid contact. There are too many hostiles to take head on.
Yo no lo llamaría suerte. Es lo que tienen el poder y el dinero.
Kurczę, no to ja mam nie strzelać do nich?
En esas tablas yo no me Te aconsejo que tú tampoco.
Quizá tengas razón. Ah, qué buen tiempo hace.
Są tutaj.
Sí, muy bueno.
Ale jeden.
¿Tienes el paquete?
Sí, lo recogí ayer.
Bien. Sabes qué hacer, ¿no?
Bueno, me las arreglaré, creo.
No ale tamten zaraz mnie zobaczy. Usłyszeli mnie czy nie? A, chyba nie. Ale tam ktoś jeszcze jeden jest. Chyba gdzieś tu. Tu jest ogień i tu chyba ktoś jest.
I boję się, że ten ktoś mnie właśnie zauważy. Kurczę! Wiedziałem, że coś będzie nie tak. Wiedziałem. Czułem, żeby go walnąć w czaszkę z potylicę. Gdzie jest ten ktoś? Dobra, nie pierniczymy się. Idziemy, zobaczymy. Jak pójdę odpowiednio powoli, to powinienem go pierwszy wykryć. No, taka jest teoria. On jest blisko mnie. Kurde, ale ja go wciąż nie widzę. On jest gdzieś tutaj. Cholera. Zobaczymy, jeszcze kawałek. Albo tu za budynkiem. Co jest? Czemu nie mogę tego przejść? Co, ja się muszę podnieść? Wieża chyba. Nie, to jest wiatrak. Pompujący wodę. Kurczę, kurczę, no muszę go wykryć. Kurde, jestem ślepy chyba. Kurde, muszę go wykryć. To jest teraz priorytetowa sprawa. No i radar mi pokazuje, że gdzieś tutaj jest. Tam będzie. Chyba. Nie wiem, czy podejść do niego?
Ja cież nie pierdzielę, gdzie on jest? Co, ma jakiś pancerz Predatora, czy co? Jest.
The hut is straight ahead, on the hill. Proceed with caution.
Okej, chata na wzgórzu. Z tyłu. O, i znowu następny, który ma trzecie oko. Kurczę, jak jest taki ogień, zaczynam się niepokoić, że tam ktoś przy ognisku łazi, albo będzie mnie obserwował.
Good job. Wait for the files to download and let's get you out of there.
O, coś czuję, że to nie będzie takie proste. Pewnie zaraz coś tutaj wpadnie.
Shit, someone's coming your way! Grab the disc and get out of there fast!
O, wiedziałem. Szybko to jak znaczy? Bardzo szybko.
We got it! Get the hell out of there!
Uciekaj przed wrogiem.
Go, go, go! You're compromised. Get the hell out of there and check your G P S for the escape route.
O kurwa, granatami do mnie napierdzielają.
Move! Don't stop! Through the field! Run, run!
Gdzie ja mam płynąć? A w wodzie da się apteczkę wziąć?
You almost made it! Reach those bushes!
Nie da się, nie da się. Pierdziele, nie obracam się za siebie. Nie da się apteczki wziąć. Teraz się da. Wyskok! <laughs> Ale jazda.
Okay, you lost someone. I will meet you north from your current position. Go up this river, but watch out. Hostiles probably launched search squads after you.
Wysłali, czyli za mną są, tak? Kurczę, za mną są czy co? Na górze. Kurde, ciekawe, czy są za mną też.
You're nearly here. Make your way to the bridge above.
No nie, no pierdziele, to nie będę ryzykował.
Chyba przeszłem misję.
I'm happy to see you alive. I wasn't sure you'd make it.
It was one hell of a ride. Here, this is what we were after.
Good job. Tell me, you ever been tempted? Do you know how much plans for a nuclear warhead would be worth on the black market?
Ten gościu mi coś śmierdzi.
Way more than what the government can offer in terms of retirement funds. Enough for me to change my objectives.
Wiedziałem.
Fucking traitor!
Spare me the insults. Captain, drag him deeper into the forest and put a bullet in his head. I'll contact you once I have your cut.
Wiedziałem. Coś mi nie pasowało. Co teraz? Tylko nóż będziemy mieli? No, okej. Coraz więcej strzałów w głowę. Piękna skuteczność. Okej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Aha, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę lub komentarzu. To strasznie motywuje do dalszej pracy i nagrywania. Mam nadzieję, że te filmiki coraz bardziej wam się podobają, są coraz lepsze, coraz bardziej dopracowane. Staram się, wkładam w to serce. Trzymajcie się, na razie.